Jedna z najbardziej nielubianych roślin, nie tylko przez ogrodników, ale również przez dzieci. Kontakt z nią i gołą skórą nie jest za przyjemny. Czy wiesz, o jakiej roślinie powiem kilka słów? Zapraszam na odcinek o pokrzywie. Aha, bardzo ważne, nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę oraz o kliknięciu w dzwoneczek. Dzięki niemu dostaniecie powiadomienie o nowych odcinkach. Zapraszam. Pokrzywa, chwast czy zioło? To bardzo ważne pytanie. Dla osób ceniących sobie ład i porządek na pewno będzie chwastem, które parzy, powoduje świąd i pieczenie, a do tego obrasta grządki z warzywami lub rabaty kwiatowe. Ale należy podkreślić, że mimo iż tak nielubiana, jest bardzo zdrową rośliną, dodającą energii i mającą rewelacyjny wpływ na organizm ludzki, ale nie tylko. Pokrzywa zwyczajna, Urtica dioica, jest pospolitą byliną porastającą przydroża i nieużytki, ale również dzikie tereny i łąki. Pokrzywa jest rośliną wieloletnią. Osiąga wysokość około 150 cm. Charakteryzuje się sztywną łodygą, wydłużonymi liśćmi o kształcie sercowatym, o ostro zakończonych końcach, ostro ząbkowanych brzegach i mnóstwem włosków drażniących skórę, powodujących świąd i pieczenie. Pokrzywa dla większości ludzi jest uciążliwym chwastem. Jednak nie możemy zapominać o jej wartościach zdrowotnych i odżywczych dla naszego organizmu, chociaż znajduje też zastosowanie w naszych ogrodach uprawnych. W okresie letnim, kiedy jeszcze nie kwitnie, jest cennym źródłem witamin i minerałów, natomiast po przekwitnięciu dostarcza mnóstwa krzemu. Zastosowań pokrzywy jest wiele i w sumie każda część tej rośliny jest do wykorzystania. Od korzenia po nasiona. Już Syryniusz czy Hipokrates o niej pisali. Była stosowana również przez Arabów jako środek na impotencję, a dokładnie wykorzystywali jej nasiona w połączeniu z miodem. Włókno pokrzywy znajdowało również zastosowanie w wyrobie tkanin, które miały chronić przed chorobami i przed złymi siłami. Przeszukując czeluście internetu napotkałam na kilka ciekawostek związanych z pokrzywą. To, że znana jest już od dawna, to już wiemy. Ale czy wiecie, że pokrzywę dawnej w Polsce, ale nie tylko, wykorzystywano do produkcji serów i jako przyspieszenie procesu kwaśnienia mleka? Młodych pędów używano też jako dodatek smakowy do serów. Gdzieniegdzie nadal się to robi. W Hiszpanii natomiast możemy ją spotkać jako dodatek do omletów oraz młode pędy po prostu są jedzone na surowo. W Gruzji pokrzywę zaś podaje się z orzechami włoskimi. W Serbii i w Polsce ponoć pokrzywę dodaje się do chleba, chociaż w Polsce nigdzie z takowym się nie spotkałam.
Ale może ktoś z Was jadł taki i mógłby podzielić się informacjami o smaku takiego chlebka? W Rumunii młode pędy podawane są w formie zup z fermentowaną pszenicą i warzywami. Niedawno sama miałam okazję próbować pysznych ziemniaczków z pokrzywą, które smakowały nawet mojej córce, nie mówiąc już o dodatku do dzikiej zupy, którą zresztą też mam okazję jadać podczas letnich zjazdów zielarskich. Uprawa. Pokrzywa lubi glebę próchniczą, bogatą w składniki pokarmowe. Ulubionym miejscem porastania są wilgotne i lekko zacienione miejsca. Zbiór pokrzywy zależy od tego, w jakim celu ją zbieramy. Czy potrzebujemy do odżywienia organizmu, czy może jako nawóz dla roślin uprawnych, czy dla uzupełnienia krzemionki lub w celach kosmetycznych. Jeśli zależy nam na witaminach i minerałach, zdecydowanie najlepsze będą do tego młode rośliny, zbierane na wiosnę, przed kwitnieniem. Dla uzupełnienia krzemu zbieramy dojrzałe liście rośliny. Najlepiej pokrzywę zbierać samemu z dala od ulic, dużych aglomeracji i pól uprawnych. Niestety, jak wykazały różne badania nad tą rośliną, pokrzywa ma tendencję do akumulowania metali ciężkich, a zwłaszcza ołowiu. Nie polecam też zakupu pokrzywy w sklepach jako gotowy susz, ponieważ okazuje się, że komercyjnie sprzedawane zioło ma większą zawartość ołowiu i metali ciężkich niż dziko rosnące rośliny z dala od źródeł zanieczyszczeń. Zbieramy młode pędy, wierzchołkowe liście, kwiaty, nasiona, korzenie. Ogólnie rzecz biorąc, pozyskiwać i używać możemy całą roślinę. Do zbioru używamy grubych rękawiczek ze względu na parzydełka, które pod naciskiem uwalniają kilka nieprzyjemnych substancji, takich jak kwas mrówkowy, kwas octowy, histaminę czy acetylocholinę oraz inne pochodne w mniejszym stężeniu. Substancje wywołują silne podrażnienie w miejscu ukłucia. Czasowy stan zapalny u niektórych bardziej wrażliwych. Będzie on mocniej odczuwalny. Jeśli już poparzyliśmy się pokrzywą, wystarczy zgnieść porządnie listek pokrzywy, tak żeby puścił trochę soku i posmarować bolące miejsce. I o ile parzydełka wydzielają histaminę, tak liście i sok pokrzywy ma już działanie przeciwhistaminowe i antyalergiczne. No dobra, cały czas mówię o tym, jaka pokrzywa jest fajna, więc może czas przejść do jej składu chemicznego, co sprawia, że dla nas jest takim cennym surowcem i powinniśmy ją włączyć do codziennej diety. Otóż pokrzywa zawiera białko, tłuszcze, składniki mineralne, błonnik, węglowodany, żelazo, cynk i tutaj aż 2,74 mg na 100 gramów, magnez, wapń, fosfor, potas, kobalt, nikiel, molibden, selen i witaminy A, D, E, K, C, B1, B2, B3, kwas foliowy, chrom, znajdziemy też miedź, jod, siarkę, mangan, oprócz tego acetylocholinę, aglutaninę, alkaloidy, kwasy masłowy, kawowy, kumarowy, mrówkowy, bursztynowy, palmitonowy, pantotenowy, octowy, szczawiowy, fosforowy, a także kwas linolowy i glikolowy, chlorofil, cholinę, fotacynę, histaminę przede wszystkim, flawonoidy, czyli kamferol i astragalinę, lektyny, lecytynę, lignany, kwercytynę, skopoletynę, serotoninę, terpeny, antocyjany, fruktozę, glukozę, garbniki. W korzeniach występują skopoletyna, sterole, kwasy tłuszczowe, polisacharydy, przyswajalna krzemionka, garbniki, ceramidy, sfingozyna, lignany oraz izolektyny. Do czego i na co możemy wykorzystać pokrzywę? Zastosowań ma bardzo dużo, ale przede wszystkim wzmacnia nasz organizm, redukuje przykry zapach skóry i z ust, wspomaga trawienie, wspomaga oczyszczanie organizmu, wspomaga regenerację organizmu, wspiera układ krwionośny, zapobiega chorobom serca, ma działanie przeciwnowotworowe, działa także przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie, redukuje stany zapalne kości i stawów, działa antyoksydacyjnie, zapobiega osteoporozie, uzupełnia niedobory żelaza, więc wspomaga także w walce z anemią. Wspomaga wzrok, wspiera wątrobę i wspomaga jej funkcjonowanie oraz oczyszczenie. Działa moczopędnie, świetnie wspomaga łamliwe włosy i paznokcie. Ma działanie przeciwkrwotoczne, przeciwcukrzycowe, obniża ciśnienie krwi, działa przeciwłojotokowo i przeciwłupieżowo, działa lekko przeciwbólowo w problemach z prostatą, pobudza laktację. Możemy również wykorzystać ją jako nawóz do roślin, zwłaszcza warzyw, w tym pomidorów, co spowoduje, iż plony będą obfitsze, a rośliny mniej podatne na różne choroby. W jakich dolegliwościach ją zastosujemy? To przede wszystkim anemia, podagra, dolegliwości żołądkowo-trawienne, łamliwe paznokcie i włosy, zastoje wody w organizmie, cukrzyca. Należy zachować ostrożność, jeśli są przyjmowane leki regulujące poziom insuliny. Przerost prostaty, bóle kostno-stawowe, alergia. Niestety są też przeciwwskazania do jej stosowania i tak nie powinny jej stosować osoby chore na nowotwory, mięśniaki, cysty, osoby z lekozależną cukrzycą. Suszenie i przechowywanie. Jak większość ziół, suszymy pokrzywę w ciemnym pomieszczeniu, przewiewnym lub w suszarce do ziół w temperaturze nie wyższej niż 35-40 stopni. Pozwoli nam to na zachowanie prawie pełnego zakresu witamin i minerałów przez skrócenie czasu suszenia do minimum, a przy tym zachowamy piękny zielony kolor. Wysuszoną pokrzywę przechowujemy w suchym, chłodnym miejscu, najlepiej zaciemnionym, a jak będzie szczelnie zamknięta, to już będzie pełnia szczęścia. Gdzie wykorzystamy pokrzywę? Chyba nie ma przestrzeni, gdzie pokrzywy nie dałoby się wykorzystać. Oczywiście wykorzystanie medyczne, ale również jest doskonałym dodatkiem do kosmetyków. Również wykorzystamy ją szeroko w kuchni. Ale o tym to już w kolejnym odcinku.
Dziękuję za oglądnięcie kolejnego odcinka. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Będę mega, mega wdzięczna. Wiedząc, że Wam się podoba to, co robię, dostaję powera do nagrywania dalszych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!